Jedziemy nagrywać vlogmasa. Siema. Do Sheffield. Moja siostra jedzie z nami, Bąbelek jedzie z nami, Flavio jedzie z nami. Także co? Jedziemy jeść. Merry O, Bąbelek jest tam. Ale wieje, miało być ciepło. Dojechaliśmy już do Sheffield, ale czy to tu się zaczyna? Jest koło, jest choinka jedna, jest choinka druga. Także chyba jesteśmy tu. Sprawdźmy, co tu dają do jedzenia przede wszystkim, bo jestem bardzo głodna. Flavio jadł śniadanie, ja nie jadłam, więc ja będę jeść dużo dzisiaj.
No.
Tak? Idziemy sprawdzić. Zimno, nie?
No. You have to drink something warm.
No, zimno, zimno. Jezu, misiu, jaką ma super czapkę! Hej, hej, pokażemy cię, misiu? Chodź. Chodź, chodź, chodź. Jest misiu, jaką ma czapuszkę! Co ona ci robi, ty? Ty jesteś taki piękny, bym cię chciała światu pokazać. Ale nie wolno dzieci w internecie pokazywać. Słuchajcie, lepiej nie kusić losu, a to jest mój beautiful chłopak. Idziemy jeść. To co, idziemy jeść? Co będziemy jeść?
That's the garden over there, yeah?
No to chodźmy tam zobaczyć te światełka. Widzisz, tu są jakieś stoiska, tu drineczki, kuki. O, te kuki dobrze wyglądają. O Jezu, panie. Te kuki dobrze wygląda. Ser też dobrze wygląda. No w sumie jakby było ciemno, to by było lepiej. O, Lego! Misiu, kupimy ci kiedyś takie Lego, jak podrośniesz. To jakaś wódeczka. No w sumie jak będzie ciemno, to będzie ładniej. Tornado potato. Co to jest? Dobra, najpierw się przejdziemy w ogóle zobaczyć, co tu... Ciekawe, czy się pani nagrała z tą giwerą wielką. Słuchajcie, z takim wielkim pistoletem. Parę lat temu w Sheffield byliśmy na tym kole. Z moim bratem Albinem.
We've been one in Gdańsk.
Tak było zimno, słuchajcie. Nie, to... Nie, ja nie byłam z Flawiem jeszcze. Flawie nie będzie pamiętać. Byliśmy na tym kole.
We've been one this year in Gdańsk.
Co, misiu, fajne? No, byliśmy w tym roku w Gdańsku, tak.
No.
Fajnie, bo albo ciepło. A weź teraz idź, wiesz, jak będzie zimno?
To jest małe.
To jest małe, tak, koło.
Straight.
Małe, małe, pokażę wam zaraz. Czekaj. Słuchajcie, coś dają za darmo. Idziemy. Pan, nie uciekaj mi, panie, panie, nie uciekaj. Idziemy po coś za darmo.
Yeah. There you go.
Thank you.
No worries. So it's mulled cider. It's a fruit team done it with hot apple.
You don't want one? You all good?
Ale dobra! Polna! Chcesz jedną? Bardzo dobra. Very good, to chodź. Beard and Blends. Tutaj, czekaj. Bardzo dobra. Can I have one more for my sister?
Of course you can.
O.
There you go.
Thank you very much.
There you go.
Za darmo to i ocet słodki, słuchajcie. Za darmo to i ocet słodki. <laughs> Nie rób siary. Proszę, ale dobra. O, zobacz, jak misiu chce. Misiowi wieje tu. Zobacz, jaka pyszna herbatka. Z cukrem ta herbatka jest, także nie wiem, czy on powinien pić. Wow! O, jak ci smakuje, misiu! Wchodzimy na ten chyba właściwy. Kaczki. Kaczki tam są.
What?
To jest chyba ten właściwy market. W sensie tam też jest właściwy. O, pani ma czekoladkę. Tu jest chicken chips, a patrz na to, to wygląda jak opakowanie z Chińczyka. Widzisz, Flavio?
What?
Zobacz to.
Oh, yeah.
No czemu nie? O. Heja. Bardzo nam się podoba na tym jarmarku. Tylko nie możemy się zdecydować, co chcemy zjeść, moi drodzy. Jest wielka choinka, patrzcie. Taka duża choineczka. Pięknie są przystrojone rzeczy. O, tu są piękne przystrojenia na choinkę. Widzicie? Także nie wiem, co mam ochotę zjeść. Jest tu tyle rzeczy, tyle tego wszystkiego. Chciałoby się zjeść wszystko, ale nie mogę zdecydować co. Kolejny placyk. To takie małe placyki są. Nie, tu nie ma nic do jedzenia. Tam jest karuzela. Na tą karuzelę jeszcze pójdziemy. Ja lubię takie klimaty. Piękne. Ciekawe, czy to prawdziwa skóra. Chyba skórka. Fajne, nie? Ciekawe, czy to jest skórzana. Zobaczcie na tych policjantów, jak idą, z jakimi giwerami. To jest właśnie Anglia. To jest Anglia.
Spróbujemy Yorkshire Pudding Wrap. No bo to jest dobre.
Then you have this sauces.
A to sosy, tu jest Yorkshire Pudding i tu są właśnie mięska. O, piękne mięska.
And you can add pistachios as well.
Tego wrapa będziemy mieć. Yes, please, turkey. And gravy. Oh. Wrap prezentuje się tak. Yorkshire Pudding Wrap. My jesteśmy w Yorkshire, dlatego to jest taki tradycyjny, chciałam Wam pokazać. I tu można dodać sobie sosy. Jest jabłko, jest ziołowy, jest żurawina, a ten trzeci to nie wiem, co to jest. Także można sobie dodać jabłuszko na przykład. Tu akurat jest puste, ale musimy się w to wgryźć. Dobre mięsko. Dobre mięsko. Ziemniaczek. Spróbujemy ziemniaczka. Dobre. Ale nie ma tu żadnych widelców ani nic. Bez soli, bez pieprzu, moi drodzy. Także trzeba trochę sobie posolić. Dajmy sobie jakiegoś sosiku tutaj. Czekajcie. Dodałam sobie żurawinki. Zobaczymy z żurawinką. Dobre to jest, ale czy jest to rewelacja? No nie.
Ziemniaczek dobry.
Moja siostra teraz próbuje.
Ziemniaczek dobry.
No powiedz, czy dobre, czy nie. No sól i pieprz potrzeba.
Kiełbasa?
No, zdecydowanie. Co ty? Idź po sobie popieprz.
No idź ty, bo ja już byłam.
If I do my pulled pork on this, it will be much better.
O Jezu, jeśli ty byś zrobił tu pulled porka, to człowieku.
No. Wrapa.
A pokaż, co ty masz.
Kiełbasa.
Polska kiełbasa. To ja testuję, nie?
Nie ma Polska.
Niemiecka?
No. Polska jest najlepsza. To jest German.
I co, posoliła się lepiej? Spróbuję to bez smaku, no. Na pierwszy rzut oka był dobry, jestem bardzo głodna, to mięsko było dobre. Kiełbaska, po ile? How much?
7.5.
7,50, czy ty to widzisz? Czy ty widzisz naszą kiełbasę size?
No. Yeah.
Za 8 funtów jest taka. I bułka jest też dwa razy większa.
To jest Christmas tax.
<laughs> No co, mam ci powiedzieć, no, mielonka. Z kiełbasą to nie ma to nic wspólnego, moi drodzy. Naszą polską kiełbasą to nie ma nic wspólnego. Kapustka. No smacznego, Flavio. No zobaczymy, co Flavio na ten temat powie. Proszę.
Dobre. Nie?
No.
So it's Christmas. Not good food and overpriced.
No, także smacznego. Idziemy szukać dalej czegoś dobrego. Ja wiem na pewno, że jest deserek ładny tutaj i ten deserek będziemy próbować.
Ale ty nie masz zamiaru tego jeść?
Nie.
A kto to będzie jadł?
Ty.
O Jezu!
<laughs> Piesek miał ochotę na tego wrapa. Nie no, przecież to jest szkoda kalorii mi na to jedz. Smacznego ci życzę, no.
No jakbym rosół jadła. <laughs>
<laughs> A rosół. No to dobre jak rosół, no. Ale masakra, nie? I 11 funtów, chciałam powiedzieć. 11 funtów.
Dobre mięso i ziemniaczki.
Ale, no, ale misiu lubi ten pudding, czyli co? To coś wrapa lubi. Dobra, idziemy dalej szukać czegoś dobrego. Też wątpię, żeby coś tu było dobrego, bo widzę, że tu szału nie ma z tym jedzeniem. Nie ma, nie ma. Deserek jeszcze przyjdzie czas.
Ale jak...
Deserek taki. Patrzcie na... Mix fruit I take. Patrzcie na to. Ale...
But you gonna do this crumble?
Yeah, I'm gonna eat crumble.
You having custard?
Yes, please.
Anything else?
Everything, whatever you can put inside. Yes.
Yeah, this is just how it comes as standard, okay? This is traditional.
All right. All right.
There you go.
Thank you.
Cash or card?
Card. Flavia, please pay.
Thank you.
Look at this.
6.50, please.
Wow. Patrzcie na to.
I can build a budget for my own, not
To jest custard, owoce i kruszonka. To jest angielski tradycyjny deser. Wchodzimy w to. I wszystko trzeba ze spodu wziąć. O, patrzcie, ciepłe. To nie może być źle. Ja to uwielbiam. Custard jadłam w życiu lepszy, ale jest dobre. Pana, chodź spróbować. Ale to jest dobre. Jedyna rzecz dobra tutaj. Bardzo dobre. 6 funtów, słuchajcie. Piękne. Pyszne. Bardzo dobre.
Keep more crumbling.
Flavio próbuje. Co?
Keep more crumbling.
I can actually talk to Joseph and say, this is how I want it.
Mm.
Dobre, nie?
It'll be different then. It won't be the same.
Ale patrzcie na tą fontannę. Ledwo co zipie.
Dobre, ciepłe.
No.
Strzał w dziesiątkę. Roast tam nie polecamy. Nie dało się tam tego zjeść, a to dobre. Moja siostra teraz próbuje,
We'll make this in home for you if you want.
ale nie chce się pokazać, wstydzi się trochę. Też dzisiaj nawet spoko wygląda. Dobre?
Mało słodkie.
Jak mało słodkie.
Ale smakuje, wiesz jak? Jak ciasto drożdżowe ojca.
No tak. Widzisz, jesteś na tym. Przełom. Churrosy teraz próbujemy. Piękne. Idziemy zobaczyć. I są do wyboru Nutella, Oreo, Biscoff, Kinder Bueno, Belgian.
Each topping 150.
Mamy churros Kinder Bueno. Dla mnie one wyglądają trochę na spalone, ale
Ale ciemne ciasto
ciemne ciasto.
Better than Spain.
Bardzo dobre.
Better than Spain, yeah?
Better. No. Proszę. A! O, gorące! Dobre, smakowało mi, dziękuję.
Nie ma sos.
Jest trochę sos, ale mało, no. To dobre? Ja mlaskam tu, a ja mam mikrofon tu blisko, także...
Mogłaś bez cukru wziąć.
A to nie pytała pani.
No,
Ale dobre, nie?
one more?
Nie. Już się najadłam, wystarczy. My się zajadamy takimi pysznościami, a misiu je chleb z masłem i ogóreczka i Paulina go oszukuje i daje mu po prostu chleba zamiast tych pysznych chorizo. Dacie wiarę?
Churros.
Churros. A ja mówię chorizo. No, kiełbasa, churros. Także idziemy dalej, nie? O, także oszukuję go chlebkiem, a sama sobie churros podjada.
Bardzo dobre.
Bardzo dobre, tak, ja byłam zdziwiona, że takie dobre. Idziemy dalej.
You have to go on the train?
No! Ale lepiej na to czy na to? Jezu, boję się!
Where are you going?
Here! O Jezu! Ja <laughs> nie wypierdolę! Ta? No. Się boję, że spadnę! O Jezu! Boję się!
Nie jest fajnie! Nie jest fajnie! Ja nie lubię! Nie, nie podoba mi się! I don't like! I don't like! Too, too fast! Too fast! Jezu, jak szybko! Boże, za szybko to idzie! To jest za szybko. To jest za szybko, Flavio, ja nie lubię tego. Tell her to stop! Dobrze, że to już koniec, to było beznadziejne. Pomóż mi.
Come on, madam.
Jezu. Nigdy więcej. Jezu, jak mi niedobrze. To nie było fajne. Misiu, dobrze, że nie pojechałeś ze mną. Thank you. Dobrze, Misiu, że nie pojechałeś ze mną, się jak śmieję. Bo nie, było niedobrze, to było za szybko i w ogóle nie, Misiu. Na drugi rok też nie pojedziemy. Nie, nie, nie. Powiem wam, ta karuzela to nie dla nas, to nie dla mnie. Uff, boli mnie brzuch teraz, chyba to nie było dobry pomysł po tym deserku. Pada deszcz. No witamy w Anglii, pada deszcz, po prostu się rozpadało. Także Jezu, to ja z tą metką cały czas chodzę, no nikt mi nawet nie powie. No dziękuję wam. Dziękuję wam, że ja chodzę z tą metką cały czas, no. Nikt nawet nie powie. No już ciemno się zrobiło i już no, co, zaraz będzie po imprezie, już pada. Mnie w ogóle słychać, bo ja już zakryłam sobie ten mikrofon. No, taka pogoda, taka pogoda dzisiaj. Ale teraz się ciemno zrobi, to będzie ładniej widać. I po imprezie, moi drodzy, po imprezie leje. Leje, leje, leje.
No trzeba gdzieś się schować.
Może kawy się napijemy.
A myślisz, że tu jest dobra kawa?
Nie wiem, jaka tu jest.
Chcieliśmy sobie kawkę z moją siostrą wypić, ale mają tylko cappuccino z saszetki. Misiu, jaki ty jesteś misiek dzisiaj piękny. Mają tylko cappuccino z saszetki, także ten. A Flavio co ma? Piwko, piwerko małe. Pokaż, jakie malutkie masz. No pokaż. <laughs> O, jakie psim, psim. Moja siostra zamówiła Nero Baileys tiramisu i dostała, proszę, z takim ciasteczkiem. A ja? A ja mam smutne flat white. Ale są świąteczne kubeczki. Hu, hu, hu. Także czekamy, bo ona poszła do toalety z malutkim.
I like the coffee.
<laughs> Moja siostra w ogóle nie współpracuje. Ja mówię, zróbmy taki fajny szocik, czy lubisz tą kawę, bo ona ma z Baileysa.
I like the coffee.
<laughs> Ona ma Bailey.
I like.
<laughs> Kicia like, peanut like.
Kicia like. Peanut like.
To jest akurat nasz ten, jak to się nazywa, żart sytuacyjny, bo moja teściowa zawsze mówiła I like, jak się pyta coś, czy ktoś lubi, to I like, Kicia like, peanut like.
Ale bardzo dobra, no.
No i tak, ja mam zwykłą flat white, moja siostra ma Baileysa z tiramisu.
I like.
I like, Kicia też like, ja też like. No idziemy dalej tutaj połazić sobie trochę, ale kawkę kupiliśmy sobie w Caffè Nero, ponieważ nigdzie tutaj nie ma dobrej kawki, tylko mają z tej saszetki. No to bez jaj. Nie będę płacić kupę pieniędzy na to, żeby wypić kawę z saszetki. O, się zmęczyłam, słuchajcie, także smacznej kawusi. Wiecie kogo? Kapusi.
Halo.
Ej, ale spoko opcja, patrzcie, możecie sobie marshmallow usmażyć, widzicie? Fajnie, to spoko opcja, nie? Jak ktoś nigdy nie był na ognisku i nie robił sobie tych pianek. Podoba mi się, podoba mi się, zaczyna mi się tu podobać. Nie, tu nie ma żadnej wkładki, nic, nie, nie, nie. Podoba mi się ogólnie, nie no, ładnie jest, tylko po prostu nie ma co jeść. Tyle.
Robimy podsumowanie tego marketu i tak, z tej perspektywy w ogóle to ładnie wygląda, zobaczcie, widzicie? Ogólnie no market w Sheffield on jest bardzo rozległy, trzeba tutaj tu iść, tam iść, do jedzenia nic nie ma ciekawego, same porażki, prawda?
Ale bardzo ładnie jest.
Ale bardzo ładnie jest. No, tylko te deserki były dobre w sumie i tyle, no kawka wypita, zaliczone, zaliczone. Trzeba pojechać dalej, następny będzie w Leeds i w Manchesterze.
Ale to jest ładniej niż w Yorku.
Ładniej niż w Yorku tu?
Pamiętasz w tamtym roku czy 2 lata temu, jak byliśmy?
Nie pamiętam za bardzo tego Yorku.
Też w dzień kicha.
Kicha było w Yorku, no, ale tu jest spoko, także... No, dziękuję bardzo, że byliście z nami. Mam nadzieję, że podobał Wam się vlog. No i dajcie lajka, suba i żegnamy się z Wami. Pa, pa! Pozdrowionka! O, ty taka teraz cwana jesteś? Pozdrowionka, pozdrowionka, nie chcesz się pokazać? <laughs> Pozdrowionka! <laughs> Gwiazda! Jeny, cyrk, cyrk, cyrk powiem. Dobra, trzymajcie się. Pa!